Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat. Ja wysiadam na pierwszej stacji teraz tu. Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat, bo wysiadam, przez życie nie chcę gnać bez tchu. Jak w kołowrotku bezwolnie się kręcę, gubiąc wątek i dni. A jakiś bies wciąż powtarza mi prędzej, a życie przecież po to jest, żeby pożyć, by pytać siebie mieć czy być. No życie przecież po to jest, żeby pożyć, nim w kołowrotku pęknie nić. Jak w kołowrotku bezwolnie się kręcę, gubiąc wątek i dni. A jakiś bies wciąż powtarza mi prędzej, a życie przecież po to jest, żeby pożyć, by spytać siebie mieć czy być. No życie przecież po to jest, żeby pożyć, nim w kołowrotku pęknie nić. Będę tracić czas, szukać dobrych gwiazd, gapić się na dziury w niebie i jak najdłużej kochać ciebie, na to nie szkoda mi. Zmierzchów poranków i nocy, jak w kołowrotku bezwolnie się kręcę, gubiąc wątek i dni. A jakiś bies wciąż powtarza mi prędzej, a życie przecież po to jest, żeby pożyć, by spytać siebie mieć czy być. No życie przecież po to jest, żeby pożyć, nim w kołowrotku pęknie nić.
Zapraszam, Małgosiu, do mnie bardzo serdecznie. Proszę Państwa, gościem w naszym studiu jest Małgosia Ceniak. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Małgosiu, jesteś chórzystką od niedawna.
Od niedawna, od niecałych chóru Akademii Morskiej, od niecałych, tak, Szczecińskiej, Szczecińskiej Akademii Morskiej, to trzeba podkreślić, tak.
Chóru. Tutaj naszej, tej szczecińskiej, to podkreślmy szczegół. Jesteś studentką również Akademii Morskiej?
Nie, jestem studentką Wyższej Szkoły Bankowej na kierunku turystyka i rekreacja.
Ale mimo to z Twoim pięknym głosem chór Wyższej Szkoły Morskiej przyjął Cię.
Tak, tak, tak.
Czy masz zakusy na to, aby zostać solistką chóru?
Zobaczymy, jak to będzie. Chciałabym, ale to wiadomo, że jest całkiem inna, inny gatunek, tak, inna specyfika śpiewania.
Mhm. Specyfika. Mhm.
Jest to wokal klasyczny, a nie estradowy, jaki śpiewałam dotychczas przez te piętnaście lat. No i jestem na etapie nowego doświadczenia i, i, i uczenia się. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Repertuar estradowy. Gdzież ty śpiewałaś ten repertuar estradowy i cóż to było?
Hmm. No to jest ciężkie pytanie, ponieważ przez te kilkanaście lat swojego życia bardzo długo uczyłam się śpiewać, około dziesięciu lat. Najpierw u siebie, w mojej miejscowości, ponieważ nie pochodzę ze Szczecina, a z Reska. Tam zaczęłam występować.
Miałaś nauczycielkę śpiewu?
Miałam nauczyciela śpiewu, tak, który sam gdzieś tam spośród małych dzieci w podstawówce mnie wybrał i powiedział, że yy, tak, tak, podobno tak.
Nauczyciela śpiewu. Mhm. Już się wybijałaś wtedy?
Podobno wybijałam się już, mama mówiła, jak byłam niemowlakiem, tak?
Krzycz...
<laughs> Oj, strasznie. Mama mówi, że na porodówce byłam najgłośniejszym dzieckiem i ona już wiedziała, że to jej płacze, także już podobno od, od, od maleńkości.
Najgłośniejsza. Mhm. Szkoła muzyczna?
Nie było, ale nie wykluczam, że może jakieś wyższe studia rozpocznę, jak zakończę te pierwsze.
Mhm. Myślisz o jakiejś?
Myślałam o Akademii Sztuki tutaj w Szczecinie.
Wokalistyce? Mhm.
Wokalistyka, myślę, że to naprawdę dużo słyszałam o tej szkole i
W klasie jazzowu? Jazzu?
bardzo możliwe, <laughs> bardzo możliwe.
Mhm. Jednak ci ambitniejsi, yy, młodzi muzycy, piosenkarze Gdzieś odnajdują się w tym jazzie, prawda? W tym szlachetniejszym gatunku muzyki.
Tak, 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 zdecydowanie tak.
To nie jest taki typowy pop.
To nie jest pop i y, ambitniejsi właśnie wokaliści też nie słuchają popu. To znaczy, jeśli chodzi o mnie, to tak, nie, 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 jakieś takie, tak, tak, bardzo trudny, to jest też oczywiście.
Nie słuchają. Mhm, tak się, tak się przyjęło, mhm, że nie. Jazz jest trudny, jeżeli chodzi o śpiew? Bardzo. Mhm. Trzeba mieć specjalne predyspozycje. Każdym głosem zaśpiewam utwory jazzowe. Ja kompletnie na tym się nie znam, pytam jak, jak laik, ale...
Nie, nie, na pewno nie każdym głosem zaśpiewamy utwory jazzowe. Jest to też bardzo spe- specyficzna forma śpiewu.
Ekspresji.
Tak, dokładnie, trzeba mieć głos, trzeba mieć też charakter w, i w głosie, i w swoim, w swojej aparycji, że tak powiem.
Mhm.
Także no, nie jest to łatwe.
Odnalazłabyś się w utworach jazzowych?
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Mhm.
Ja ym, jestem cały czas na tej drodze, y, żeby poszukać tego swojego jedynego gatunku. No i y, próbowałam różnych styli muzycznych. Na razie zatrzymałam się przy takiej bosanowie, y, takich delikatnych y, piosenkach, y, też na poezji śpiewanej. No ale zobaczymy, jak to tam.
Kto jest zatem twoim gurą, guru muzycznym? Pewnie takiego masz.
Znaczy, jeśli chodzi o y, tutejsze polskie guru muzyczne, to zdecydowanie Igor Herbut z zespołu Lemon. Jest tak, tu pewnie zdziwię.
Już urósł do rangi guru, tak? Szybko.
Tak, tak.
Mhm.
Y, bardzo szybko i zdecydowanie myślę, że to jest jeden z najlepszych wokalistów y, polskich i naprawdę y, jego warsztat muzyczny bardzo, bardzo mi się podoba. Uwielbiam go słuchać i no i myślę, że, że, że mogę, mogę go nazwać swoim guru.
Pójdź im jego, jego tropem zatem.
No, możliwe. <laughs>
Ten utwór, który teraz zaśpiewałaś, cóż to było, Małgosiu?
To była piosenka z repertuaru Anny Marii Jopek, Ja wysiadam.
Jej też takie klimaty jazzowe poprzez męża chyba są bliskie, prawda?
Tak, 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 tak.
W tej piosence mogliśmy trochę elementów jazzowych odnaleźć, chyba tak, prawda?
E, tak, tak, troszeczkę tak.
Mhm. A kolejny utwór, jakim zakończymy też nasz program?
Kolejny, kolejny utwór y, jest to właśnie poezja śpiewana. E, tak jak wcześniej powiedziałam, y, jest to piosenka z repertuaru Starego Dobrego Małżeństwa y, o tytule Blues o czwartej nad ranem.
Znam. Znam, znam.
Bardzo piękna piosenka.
Piękny utwór, zgadza się.
Tak, tak.
Ale Małgosiu, jeszcze zanim zakończymy nasz program, chciałabym się e, dopytać. E, nauka śpiewu to jest jedno, a interpretacja to są drugie. To są dwa różne przedmioty?
Oczywiście. Tak, tak, oczywiście. Nauka śpiewu, y, na nauce śpiewu uczymy się techniki, tak? Uczymy się, y, jak wypaść dobrze warsztatowo.
Jasne, ale teraz interpretację można się nauczyć? No bo tutaj ktoś trudno, żeby ci narzucił interpretację, chyba że ocenił twoją własną y, chęć zinterpretowania danego utworu w taki lub inny sposób.
Myślę, że tak.
Więc tego podlega ocenie, ale interpretacji też uczą?
Tak, oczywiście. Interpretacje też uczą.
Czy nie jest samowolka?
Uczą, y, Może być samowolka, jeżeli komuś to wychodzi, ale nie każdy jest taką osobą, która automatycznie bardzo dobrze tak wyczuwa.
Wyczuwa, jak dany utwór zinterpretować.
Dokładnie, dokładnie.
Niestety musimy już kończyć. Panowie mi tutaj pokazują, że, że niestety już nasz program dobiegł końca. Zakończymy go pięknie, proszę Państwa, utworem, który zapowiedziała Małgosia. Małgosia Ceniak była naszym gościem. Dziękuję Ci serdecznie. Ja życzę Państwu miłego i dłuższego niż ten długi weekendu.
Ja też bardzo dziękuję.
Widzimy się ponownie w piątek o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.
Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czwarta nad ranem, może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czemu cię nie ma na odległość ręki? Czemu mówimy do siebie listami? Gdy ci to śpiewam, u mnie pełnia lata. Gdy to usłyszysz, będzie środek zimy. Czemu się budzę o czwartej nad ranem i włosy twoje próbuję ugłaskać, lecz nigdzie nie mam twoich włosów. Jest tylko biała nocna lampka, łysa śpiewaczka. Śpiewamy bluesa, bo czwarta nad ranem, tak cicho, by nie obudzić sąsiadów. Czajnik z gwizdkiem świruje na gazie. Myślałby kto, że rodem z Manhattanu, czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czwarta nad ranem, może sen przyjdzie, Może mnie odwiedzisz. Herbata czarna myśli rozjaśnia, a list twój sam się czyta, tak że go można śpiewać za oknem nucą bluesa. To pole z Krupniczej. I jeszcze strażak wszedł na solo, ten z mariackiej wieży. Jego trąbka jak księżyc biegnie nad topolą, nigdzie się jej nie spieszy, już piąta. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czwarta nad ranem, może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz.